Witajcie kochani, dzisiaj zrobimy sobie rozkład, co on, ona czuje, myśli i planuje na dzień dzisiejszy. Pamiętajcie, że to jest rozkład ogólny, a sytuacja się zawsze zmienia w energii. Każdego dnia są inne myśli, inne odczucia, inne emocje. Coś się zawsze dzieje w życiu, nawet takiego nieprzewidzialnego i wtedy to wszystko też się zmienia. Więc jak przychodzicie na sesję, to ja mówię, na dzień dzisiejszy widzę tak i tak, ale oczywiście za miesiąc, za pół roku, za rok może to się oczywiście zmienić. Kochani, co ta osoba myśli, czuje i planuje? Kochani, widzę, że ta osoba bardzo za Wami tęskni. Byliście dla tej osoby bardzo, bardzo ważni. Ehm, bardzo tęskni, bardzo tutaj, em, bym powiedziała, przeżywa, jeżeli nie jesteście w kontakcie. Ta osoba próbuje tak jakby się wzmocnić, pouzdrawiać, próbuje zacząć od nowa coś i zastanawia się nad podejmowaniem decyzji co do Was. Tutaj, jak mówię, wszystko się może zmienić i na dzień dzisiejszy wygląda to tak, że ta osoba chce przyjść do Was z jakąś ofertą, z jakąś propozycją, nawet ruszenia w nową drogę życiową lub zaoferowania coś nowego, nawet może z jakimś pomysłem ciekawym. Natomiast widzę, kochani, dalej, że to jeszcze chyba nie czas, to chyba jeszcze nie ta chwila, ale jeżeli planuj, jeżeli ten mężczyzna lub ta kobieta planuje gdzieś wyjechać i gdzie indziej sobie poukładać życie, to możliwe, że właśnie taką ofertę e, bycia z nią lub zmienienia e, miejsca zamieszkania e, tutaj jest pokazane, że taka oferta padnie. Więc wszystko zależy od Was. Jeżeli chcielibyście zmienić też tak swoje życie dla tej osoby i być, bycie razem gdzieś w innym miejscu Was satysfakcjonuje e, i marzycie również o tym, to ja bym powiedziała, że to jest bardzo fajna opcja, bo w przyszłości widzę dobrobyt razem, widzę naprawdę szczęście i radość, fajną komunikację pomiędzy Wami. A jeżeli nie zdecydujecie się, to ja widzę, że no niestety świat Was rozdzieli i pójdziecie po prostu swoimi drogami w przyszłości. Komunikacja będzie tylko internetowa i po prostu tutaj się nie dogadacie. Ja absolutnie nie jestem za związkami na odległość, bo to nigdy dobrego nic nie przyniosło, chyba że to jest już takie naprawdę małżeństwo, gdzie ktoś wyjeżdża do pracy w, w aspektach zarobkowych, ale to też y, Z mojego doświadczenia też to różnie bywa, bo tam zawsze są, zawsze, bo przeważnie tutaj jak dzwonicie, to mm, są albo romanse, albo jakieś dziwnie rzeczy na tym wyjeździe. E, więc kochani, tak, e, tak to wygląda, e, więc tu decyzja od Was będzie zależała. E, ja zobaczę jeszcze, co karty, co ta osoba w ogóle e, czuje do Was. E, tu jest karma, więc tu musi da-, zadziać się jeszcze, kochani, jakiś cykl u Was i ta osoba musi sobie jeszcze coś uświadomić, zrozumieć, ale Wy też. Wy też musicie zastanowić, czy um, otworzycie się na tą osobę, czy dacie jeszcze szansę. E, ja widzę, że tęsknicie za tą osobą, że tutaj tęsknicie za przytuleniem tej osoby, za bycie z nią, za spędzenie fajnie czasu. Mm, ale tutaj góra podpowiada, że to nie jest łatwy związek i oparty też na, na ryzyku. Jedynie co Wam mogę radzić, kierujcie się sercem, bo ono nigdy nie, nie kłamie, ono żyje w prawdzie. Więc jeżeli nawet ono zakończy się ten związek jakimś niepowodzeniem lub porażką, to uwierzcie mi, nie będziecie nigdy żałować. Niech ta druga osoba żałuje i niech ta druga osoba później cierpi bez Was, bo ewidentnie, jeżeli to było prawdziwa miłość i prawdziwe uczucie, to, to, to się naprawdę nigdy nie kończy. Miłość się nigdy nie kończy, kochani. Jeżeli to było prawdziwe, to to zostanie. Dobra, to była jedyneczka, a teraz, oj nie, karty nie wzięłam, a teraz robimy dwójeczkę, więc tutaj co myśli, czuje i planuje. I już zobaczę. Pomyślcie o tej osobie. Ja zapraszam na prywatne sesje. Coraz więcej mężczyzn się do mnie zgłasza, więc kochani, e, zobaczcie, nie tylko kobiece problemy są związkowe, związkowo-miłosne, ale także i tutaj mężczyźni też mają dylematy. To bardzo różne. Dobrze, kochani. Co ta osoba czuje, myśli i planuje? Co ta osoba czuje, myśli i planuje? E, kochani, ta osoba teraz um, zajęła się sobą, zajęła się pracą, zarabianiem pieniędzy, um, ale nie do końca jeszcze w tej pracy jest zadowolona, bo widzę, że brakuje jakichś wytycznych lub kierunków pracy i ona myśli, jaką pracę tu zrobić, żebym ja był w końcu tym królem pentakli i fajnie wyglądał w oczach innych.
E, też wysokie ego ma ta osoba mm, i chęć posiadania kontroli nad innymi lub nad sytuacją i to niestety e, może być przeszkodą w przyszłości. Ona podejmie jakiś wysiłek w, w tej pra- w pracy i, i faktycznie może to fajnie się zakończyć. Co czuje? No, o Was nie myśli, bo myśli o pracy, więc tutaj ewidentnie w ogóle nie jest karta w ogóle żadnej kobiety, mężczyzny pokazana. Ewidentnie to jest praca, zarobki, zarabianie pieniędzy. Ta osoba też chce odciąć coś, co już nie służyło Wam ewidentnie, ale myśli o komunikacji pomiędzy Wami. Ona chce coś wyjaśnić, ona chce coś jakby poinformować, sytuację rozświetlić i tutaj zacząć, on chcia, on, ona chce Wam powiedzieć, że chce za te stare jakby zostawić na rzecz czegoś nowego. Tylko że to jest bardzo takie mało emocjonalne, więcej takie logiczne i ta osoba będzie chciała znaleźć jakieś rozwiązanie, ale to niestety to jest jakiś proces, e, widzę u tej osoby i no wiecie, jakie są pazie. Pazie to są takie, że one niekoniecznie tutaj, e, ja nie mówię, że nie mówią prawdy, ale to są tak, tacy ludzie lekkich, e, lekkich myśli, lekkich działań, jeszcze tacy niestabilni na, na życiowym gruncie. Więc tutaj te myśli są też takie, nawet jak przyjdzie z jakąś ofertą, to niekoniecznie ta oferta może, kochani, Was zadowolić. Co czuję? Na razie niepewność. Ona nie umie podjąć decyzji, na razie się widzę, wycofała, nie jesteście w kontakcie ze sobą. Um, tu są jakieś wyzwania jej postawione i, um, i te wyzwania miłosne przede wszystkim ta osoba chyba nie umie udźwignąć. To było takie uczucie, to była taka miłość, że po prostu ją powaliła na łopatki. E, I, i tak jakby teraz nie śpi po nocach i zastanawia się, czy ja dobrze zrobiłem, odcinając tą osobę, chyba że Wy ją odcięliście. Ale ta osoba ewidentnie nie śpi po nocach, rozmyśla i nie może zasnąć i bije się z myślami, co mam teraz zrobić, jeśli chodzi o Was. Przecież byliście ta, takie piękne, takie słoneczne, takie, dodawaliście jej zawsze fajnej energii, było wesoło, zabawnie, spędzaliście bardzo fajnie czas. Byłyście też intuicyjne, mogłyście też doradzać coś temu mężczyźnie.
Nawet w sprawach tej pracy, czy, czy mówić coś, ale tutaj, kochani, przed as mieczy było coś nie tak. Tutaj góra odcięła to, bo ewidentnie ta osoba um, uciekała, uciekała od zobowiązań, uciekała od stałości, od formalności, zastanawiała się, co dalej z pracą, z pieniędzmi. Była, kochani, bardzo taka nawet smutna, że jej się finansowo nie układa i nie może Wam czegoś zapewnić, ale to uczucie było, było oczywiście prawdziwe. Ta osoba też tutaj chciała założyć w jakimś kontekście z Wami rodzinę, no ale się wycofała przed sąd i to wszystko jakby rozwalił. Ten as mieczy powiedział koniec, tutaj góra zadziałała. I teraz ta osoba ma do wyboru albo zostać w takim miejscu, w którym jest, albo podjąć działania w waszą stronę i, kochani, zastanowić się, czego ona tak naprawdę chce. Ja powiem tak, jeżeli tej osobie ułoży się bardzo fajnie w finansach, to ja myślę, że ona podejmie działania w waszą stronę, bo była wielka pasja, wielka, wielka chemia i miłość, i miłość prawdziwa. To jest miłość prawdziwa, to jest miłość naprawdę z przeznaczenia. I możliwe, że jeżeli się dogadacie dobrze i mm, ta osoba nie będzie się martwiła o finanse, to możecie naprawdę otrzymać fajną deklarację w przyszłości, na przykład nawet na założenie z tą osobą rodziny lub po prostu fajnego związku. Ale transformacja jest potrzebna, transformacja była potrzebna. E, tutaj ta osoba se przemyślała dużo, wy se przemyśleliście i trzeba będzie zacząć od początku z czymś takim już fajnym, konkretnym, e, przede wszystkim opartym na stabilizacji. E, kochani, jeszcze zobaczę tutaj, co inne karty mają do powiedzenia. No to osoba tutaj zakrywała maskę i nie mówiła Wam prawdy, na przykład o swoich długach, o swoich zobowiązaniach finansowych, na przykład o tym, że jeszcze coś tam ją trapi w sercu, że ją coś gryzie, że chce uciec, nawet jak byliście razem, że już escape szykuje do ucieczki i myślała, co tu zrobić. No i w końcu wymyśliła, odseparowała się, bo nie dawała sobie rady. Na szczęście osób żadnych trzecich nie widzę, nie widzę jakichś um, tutaj osób, które by przeszkadzały w tę, w tą relację. Chodzi mi konkretnie um, o jakieś romanse, tu ewidentnie tego nie ma. Ale um, tutaj przyjdzie ta osoba i będzie chciała Wam coś tutaj zaproponować, przeprosić i dać wiarę i nadzieję na lepszą przyszłość.
Ale kochani, rada dla Was, proszę pokochać siebie, proszę zająć się sobą, zacząć projektować e, również swoje życie, nie patrząc, a kiedy ta osoba wróci. Ta osoba wróci bardzo szybko i wróci jak huragan do Was, natomiast, natomiast, bo macie mega przyciąganie, natomiast ja nie wiem, czy ona do końca jest uzdrowiona. Nawet jak wróci, to i Wam coś zaproponuje, nie wiem, czy ona do końca to przemyślała jeszcze, no ale jakaś, jakaś nadzieja jest na, na poprawę tej, tej relacji u Was, jak, jak, jakby nie było. Um, I tutaj, um, jeżeli ta osoba otrzyma pomoc ze wszechświata i otrzyma pomoc od ludzi, bo na razie się strasznie sabotuje i w takich ponurych myślach ciemnych, w ogóle ta osoba jest do oczyszczenia, to zapraszam do mnie, możemy osobę oczyścić, będzie może jej lżej na duszy. I ewidentnie tutaj musieliście też opuścić tą czarną energię, która Wam nie służyła, czy, czyli tak czy inaczej góra dobrze zrobiła, rozdzielając Wam. No ale mówię, to jest prawdziwe, telepatycznie się przyciągacie, myślicie, kochacie siebie nawzajem, nawet na poziomie energetycznym. Walczcie, walczcie oboje o tą relację, bo jest naprawdę, jesteście obydwoje zranieni i kochacie się bezwarunkową miłością. To jest prawdziwe uczucie. I jakby nie było to um, trudne, e, to ja jeszcze bym tutaj dała tej osobie jeszcze jedną szansę, aby, um, aby spróbować jeszcze raz. Najwyżej nie wyjdzie i najwyżej ja nie będę um, wtedy zastanawiała się, czemu ja nie dałam drugiej czy tam trzeciej szansy. Więc kochani, dziękuję za to, że byliście ze mną, że jesteście. Dziękuję za, kochani, wszystkie komentarze. Zapraszam do kontaktu do mnie. Tutaj udzielam formy przekazywania energii przez jasnowidzenie. To jeżeli ktoś jest ciekawy, ktoś jeszcze nie był na takiej sesji, to zapraszam serdecznie. Wszystkiego dobrego, Jasnowidz Anna.